Mieszkańcy wioski Little Hangleton nadal nazywali go domem Riddlów. Pół wieku temu służąca zastała wszystkich troje Riddlów martwych.
Panie mój, to można zrobić bez chłopca.
Nie, Harry Potter nadaje się najlepiej. Już zdecydowałem.
Harry Potter z Ronem Weasleyem i Hermioną Granger skorzystali ze świstokliku i wybrali się na finał Mistrzostw Świata w Quidditchu, w którym Irlandia pokonała Bułgarię. Później tego samego wieczora banda śmierciożerców popleczników Lorda Voldemorta wtargnęła na kemping. Arthur Weasley wysłał Harry'ego, Rona i Hermionę z powrotem do świstokliku.
I witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, pierwszym odcinku Zagrajmy w Harry
Musimy uciekać z kempingu.
Chodźcie!
Potter i Czara Ognia. No, widzicie, ograniczona jakość sterowania, bo tylko strzałkami sterujemy i tutaj Z, X i C.
Aksjo!
No jest to troszeczkę lipa i kamera jest y, zmienna, jak widzicie, czasami z góry, czasami z boku, czasami można powiedzieć z tyłka. No, tak różnie jest.
Co to za paskudy?
Dobra, mamy tutaj już błotoryję.
Błotoryje!
Rzucamy urok, czyli X. Po prostu spamujemy zaklęciami, nie ma co robić.
Ciabnął mnie! Orchideus!
Orchideus.
Kapitalnie!
Dobra, fasolki. Oczywiście fasolki się nam przydadzą. Można tu kupywać za nie karty, które dodają nam więcej życia, lepsze czary. No, tutaj właśnie karty już coś dodają, to jest właśnie lepsze niż w innych częściach Harry'ego Pottera.
Tego paskudztwa jest więcej!
Muszę przyznać, to jest lepsze.
To są błotoryje, Ron.
Dobra, rzucamy tutaj czary, Orchideus.
Wow!
No i tak, powracając do tych kart. Mm, zwiększają nam one różne y, statystyki, na przykład jak życie, y, lepsze czary i różne takie, na przykład te uroki właśnie zwiększa nam się. I y, też taki jest y, specjalny czar.
Wspaniale! Fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta!
No nie pamiętam, jak on się nazywa dokładnie, ale y, on zwiększał też nasze umiejętności przez jakiś tam okres, to jest takie combo, coś takiego.
Aksjo! Tato!
Wszyscy musimy rzucić zaklęcie Wingardium Leviosa na głaz.
Na pewno w tym odcinku wam to pokażę, bo
Wingardium Leviosa!
będzie to Magicus Extremus, coś takiego to było.
Odsuńcie ten głaz.
Ten pasek niebieski, jak się tutaj, nie mogę wam teraz pokazać, no bo O właśnie tutaj, gdzie Harry idzie w tą stronę, jest taki pasek, widzicie? I ten pasek jak się załaduje, będzie można użyć specjalnego zaklęcia.
Uważaj na siebie, tato! Au!
I tak, są fasolki różnego koloru. Niektóre fasolki koloru, takiego na przykład jak niebieski, dodają nam różne rzeczy. Na przykład niebieski dodaje wam, dodaje nam właśnie, zwiększa nam pasek ten Magicus Extremus. Czerwone chyba uleczają nas i tyle chyba nam dodaje. Nic więcej nam tutaj nie dodaje, już żadnej fasolki chyba chodzi.
Orchideus!
Bo to tak nie jestem za bardzo obeznany, bo do, dawno nie grałem w Harry'ego Pottera i Czary Ognia, bo dla mnie to jest troszeczkę lipa gra.
Aksjo!
Wow, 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 wow. Za dużo. No, czemu to tyle?
Jau!
No i właśnie celowanie.
Dziabnął mnie!
Celowanie jest troszeczkę zrypane. Tyle mogę wam powiedzieć.
O!
O, jesteś.
Fasolka!
No właśnie, Magicus Extremus.
Łapcie fasolki!
Zaraz wam pokażę to.
Orchideus!
Wciśnij S równocześnie, aby...
Odlot!
Równocześnie. Aha, i to można chyba grać kooperację. Coś mi się tak wydaje, bo tutaj można wybierać z trzema postaciami. Można grać Hermioną, Ronem i Harrym Potterem. Chyba jest tu coś takiego jak kooperacja, tylko no potrzeba pada lub dodatkowej klawiatury, której ja nie posiadam. Znaczy gdzieś tam posiadam, gdzieś tam jest jakaś stara klawiatura, ale nie będę jej używał, żeby tutaj na przykład z kolegą sobie to pograć i zrobić jakąś serię.
Hej, tutaj! Fasolki!
Przechodzimy sami to.
Łapcie fasolki!
Dobra, no i tak idziemy. Jak będą jakieś większe przeciwności, tutaj potwory, takie inne, to użyjemy sobie tego Magicusa Extremusa.
Chodź!
Podniesiemy głaz. No i właśnie tutaj współpraca. Musimy we trójkę podnieść ten głaz, bo jeżeli go nie podniesiemy razem, to nie możemy podnosić tego głazu, to jest
Wingardium Leviosa!
Ruszajcie się!
logiczne. Dobra.
Ruszajcie się!
Przerywamy łączone. I tutaj wbijamy expa.
Aksjo!
Za każdy poziom chyba dostajemy więcej kart, odblokowujemy więcej kart. No właśnie, zbieranie niebieskich fasolek uzupełnia nam ten pasek Magicus Extremus. Tam przeczytajcie sobie, bo ja nie zdążyłem. To się pojawił pan Weasley. Ojej, oj. Dobra, odciągnij kłodę.
Użyjcie zaklęcia Carpe Retractum.
No właśnie, Carpe Retractum. Znamy to z y, części trzeciej. Uczyliśmy się, no znaczy Ron się uczył, a chyba Ron później nauczył tego Harry'ego i Hermionę, bo
Nie zatrzymujcie się!
Wy dwoje, chodźcie!
oni też mogą to używać. No i znowu. Dobra. Odciągamy tą kłodę. No to będzie krótka seria, dziewięć odcinków daję tej serii i przeszliśmy ją całą. I dobrze, bo nie jest to fajna gra. No znaczy, mogliby ją udoskonalić. Gra sama w sobie nie jest zła, ale no, no sterowanie i tak dalej, to jest troszeczkę lipa. Mogli zrobić tak na przykład w poprzednich częściach. No, odciągać. Trzeba tutaj sterować, żeby można było odciągnąć. O właśnie. Jak widzicie, mamy tutaj śmierciożercę, który atakuje i jest bardzo zły.
Dobra, coś tutaj mi wyskoczy. Nie pamiętam, gdzie coś tu wyskoczyło. No właśnie. I to jest odpowiedni moment, by wcisnąć
Wszędzie ich pełno.
Przygotujcie się do rzucenia na nie uroku.
Magicus Extremus.
Magicus Extremus!
Magicus Extremos! Ugryzło mnie!
Aha, i tutaj nie mogę zmniejszyć żadnej...
Wow! Ugryzło mnie!
Nic w ogóle nie mogę zmniejszyć, ani dźwięku, ani nic. No jak chcecie zobaczyć, to sobie zobaczcie. Opcje, sytuacja. Mogę tylko wyłączyć napisy i autozapis. No właśnie. To jest to. To jest właśnie Harry Potter i Czara Ognia. Nic nie można zrobić w opcjach.
Ekstra!
Było bardzo epicka gra.
Ja! Tak!
Magiczne zaklęcia są o wiele mocniejsze przy tym Magicusie Extremusie.
Wow!
Jest to naprawdę O P, można tak powiedzieć. O P jest Magicus Extremus. Już się nam skończył Magicus Extremus i musimy nawalać Orchideusza.
Orchideos!
Orbi!
Orbis.
To gryzie!
Wow! Tak!
Jeżeli na przykład łączymy, jeżeli jest na przykład y, taki y, błotoryj podniesiony do góry, to wiemy z y, zaklęcia... Jak to zaklęcie się nazywało? Orbis, Orbis. A jeżeli jest położony na plecach i podniesiemy go, to rzucamy jeszcze inne zaklęcie.
Wingardium Leviosa!
A jeżeli rzucamy go... No, mylą mi się. C. A jeżeli podniesie... Znaczy nie będziemy go podnosić i leży na plecach, rzucamy Orchideus. No jest to łączenie, nawet to fajnie wygląda. To łączo-, łączenie.
Most!
Cóż za zmysł obserwacji, Ronaldzie.
<laughs> Oj.
Pospiesz się!
No i tu się będą tak nawzajem gryzli. Oj, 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 kamienie.
Kupczek!
Dobra. Oj! Moja głupota, przepraszam. Śmierciożercy. Śmierciożercy to poplecznicy Voldemorta.
Jak my się przemkniemy obok tego śmierciożercy?
Nie możemy rzucić na niego zaklęcia.
No właśnie, bo jesteśmy dopiero na czwartym roku.
Głowa nisko!
Oj! Śmierciożerca chyba spadł albo się teleportował. Nie wiem, nie zauważyłem.
Co to jest?
To jest mroczny znak, Harry. Jego znak.
Voldemort.
Znajdźcie świstoklik!
Voldemort. Znamy go praktycznie z każdej części. No, w trzeciej części była z nim tylko...
Ale stromo!
O nim tylko wzmianka. No ale nic. No i odblokowaliśmy pierwsze kroki. Wbijamy tutaj expa, właśnie to jest expienie. <laughs> Uroki trzy. Uroki osiem. Nowe karty cztery. sześćdziesiąt sześć fasolek piętnaście i każdy...
Nowy semestr w Hogwarcie.
W tym roku odbędzie się w Hogwarcie turniej trójmagiczny. Powitajcie wraz ze mną naszych gości z Akademii Magii Beauxbatons oraz dumnych wychowanków Durmstrangu.
Ło, epicki film.
Pragnę wam przedstawić profesora Moody'ego, waszego nowego nauczyciela obrony przed czarną magią.
No i dodali tutaj teraz w tej części dubbing z filmu. Ci, co podkładali dubbing do filmu, podkładają też do gry. No i jest nasza podróż przez Hogwart. To jest właśnie Hogwart. Bardzo epicka podróż. I tak, wybieramy tutaj lokację i nie będę wam pokazywał yy, tych misji, jakie są, ale mniejsza. Teraz mamy coś takiego, informacje i no i mamy, co odblokowaliśmy? Tarczę, osiemdziesiąt trzy tarcze potrzebujemy. Możemy zebrać takie znajdźki. zero zebraliśmy smok, smoczych posążków, zero kart i zero mini tarcz. No niestety, ło, nic nie zebraliśmy. Hmm. I tak, Folio Universalis C. Możemy tutaj kupować karty. Wszystkie karty Harry'ego, wszystkie karty Hermiony, wszystkie karty Rona, karty misji, karty stworzeń, karty Harry'ego, no tak, spacja. Co my tu mamy? Możemy kupić, no na razie chyba nic nie możemy kupić. Zestaw pierwszy. A odblokowaliśmy cztery karty, pamiętacie? No. Karty Hermiony, może tu... Nie, dobra, nic nie będzie można kupować. No, odblokowywa-, odblokowanie kart wiąże się z ekspieniem. I jeszcze jedno. Mm, w informacjach to chyba było. Więcej informacji, no właśnie. Poziom. Mamy poziom tutaj, pierwsze kroki. Tak, taki jest nasz poziom. I tak, tu się wyuczamy zaklęć. Im więcej razy używamy dane zaklęcie, tym bardziej jesteśmy niego, jego wyuczeni i bardziej umiemy go używać. No i tak, tutaj są zaklęcia, a tutaj są uroki. No, najbardziej się szkolimy na razie w Orchideusie. No, jest to taki smaczek fajny, można się wyuczyć wszystkich zaklęć na, na największym poziomie. Ale jest to ciężkie do zrobienia, bo ogranicze, ograniczona ilość jest misji, no niestety. Jest, zaraz wam powiem, ile jest misji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć misji, mało, ale mniejsza. Zaczynamy sobie pierwszą misję. Obrona przed czarną magią, lekcja pierwsza. No i wchodzimy. Puf. Graliśmy Harrym Potterem, teraz zagramy sobie Hermioną. Dobra, grajmy. No i możemy tutaj karty wybierać i te karty, które wybierzemy, podwiększają nam statystyki, na przykład energię życiową, uroki lub Accio. Accio służy do mm, podnoszenia przedmiotów, żeby one do nas, y, coś takiego jak magnes na metal. Po prostu przyciągają się do nas. No i nie mamy żadnych kart, czyli nie możemy tutaj nic sobie dodać. Dlatego dajemy ciach, ciach i ciach. No jest to trochę lipa naprawdę.
Lipa to, że nie możemy chodzić po Hogwarcie.
Harry, Ron i Hermiona umówili się z szalonookim Moodim na dodatkową lekcję obrony przed czarną magią.
Pewnie się zastanawiacie, po co was tu przyprowadziłem. Tutaj nauczycie się bronić! Do roboty! I pamiętaj, stała czujność!
Jak my się tam przedostaniemy?
Rzuć na to urok!
Musimy rzucić na to urok, no niestety, ale... <clears throat> Widzicie, jesteśmy Hermioną. Szukamy, szukamy. No, to, to jest właśnie akcja. Jak coś takiego zrobimy, zaraz wam pokażę. Na przykład rzućmy nie to. Na to urok.
Nie ma to jak fasolki.
I fasolki się do nas przyciągają. No, jest to nawet takie sobie. Zaraz rzucimy na wiaderko. Pozbieramy sobie te fasoleczki. Będziemy. Przydadzą się nam fasolki do kupowania kart. No. Przesuńcie się. Czy tu już nie mogę iść? No, uroka rzucaj.
Wy troje, szybciej tam! Czas ucieka!
Spieszyć się gdzieś, ja mam dużo czasu jeszcze. Jeszcze mam pięć minut.
Wypatrujcie niebieskich fasolek, które zwiększają potęgę waszych zaklęć.
No właśnie, potęgę naszych zaklęć, czyli Magicus Extremus.
A teraz wejdźcie do następnego pomieszczenia.
O tym mówiłem już yy, w poprzedniej misji, tej, w takim, w takiej misji wprowadzającej. Dobra. Zbieramy fasolki, no jest to nudne trochę, ale warto pozbierać te fasolki, bo yy, za te fasolki można kupić karty. A karty się naprawdę przydadzą nam do zwiększania naszych zdolności magicznych. Przechodzimy. No, myli mi się klawiatura, muszę sobie tutaj się przyzwyczaić do tego, ale to powinno być szybko.
Błotoryje!
Bardzo dobrze, Granger. Szybkie uroki!
Aj!
Tego wam trzeba.
Nie chciałem wyjść. No i właśnie to też jest troszeczkę lipa. Że postać nam wychodzi, kiedy my tego nie chcemy. No i patrzcie, oni teraz powinni rzucić jakieś zaklęcie, ale są ćwokami, nie rzucają.
Kapitalnie!
Dobra.
Super!
Musicie rzucić zaklęcie.
Podnosimy błotoryja.
Otóż to!
Uwaga!
Dobra, no i musimy teraz rzucać na błotoryję zaklęcie, czyli po prostu C wciskać. Wingardium Leviosa nam pozwala.
Do utrzymania energii życiowej będziecie potrzebować dużej ilości czerwonych fasolek.
Orbis! Aviforce!
O, Aviforce to jest właśnie ten nietoperek taki.
Dobra robota. Doskonale rzucone zaklęcie.
Zaraz wam pokażę.
Jau! Wow, dobry strzał!
Ale nie udało się.
Aha! Jau!
O, właśnie coś takiego. To właśnie tak się wykonuje zaklęcie Aviforce. No, rzucę zaklęcie. Szybko, szybko, bo nie mam czasu. Moody miał rację. Zbieramy fasolki. Już mamy sto czterdzieści. To wygląda jak taki mały krokodyl, ten błotoryj. Rzucać te zaklęcia.
Au!
Robię.
Niezły cel! Tak!
Dobra. Fasolki są, jest sto pięćdziesiąt pięć fasolek, widzicie, szybciutko fasolki się zbierają. I to jest ostatnia część, w której będziemy zbierać fasolki.
To się nazywa strzał.
No niestety Harry, Ron i Herbio-, i Hermiona wyrastają już powoli z takich dziecinnych zabaw jak yy, zbieranie fasolek.
Praktyka czyni mistrza!
Ale jeszcze w tej części można się pobawić takie zbieractwo. W następnej części Harry'ego Pottera będziemy zbierać takie niebieskie kulki. Coś takiego jak X, coś takiego podobnego. Za to też zwiększa się nasza moc magiczna i takie różne. Ale jest to o wiele lepsza część niż ta. Mogę, wa mogę was to tutaj o tym... Mm, jakby to powiedzieć. Brak słów. O! Przepraszam was, ale nagrywam to trochę późno wieczorem. Jest godzina dziewiąta. A mi się spać, bo jestem dzisiaj zmęczony. Wstałem o godzinie piątej i... i pa. Ale dobra, zaraz sobie przypomnę, co chciałem powiedzieć. Yy, mogę was zapewnić, no właśnie, mogę was zapewnić o tym,
Bardzo dobrze. Tylko nie poczuj się zbyt pewnie.
o tym, że następna część Harry'ego Pottera będzie o wiele lepsza.
Wejdźcie do następnego pomieszczenia.
To było super!
Zbieramy fasolki, a nie wchodzimy do następnego pomieszczenia.
Wspaniale!
Najlepsze karty ma Ron. Dziwne, nie? A najgorsze ma Hermiona chyba, bo same tylko do Magicus Extremum i do Accio. Naprawdę dziwne. Hermiona najlepsza, tutaj uczennica, a Ron najgorszy i ma lepsze rzeczy niż <laughs> taka Hermiona. No widzicie, nudne to trochę takie zbieranie, ale warto, warto, warto. I jeszcze raz warto.
Spróbujcie ją zgarnąć, używając zaklęcia Accio.
No właśnie, o tym już mówiłem. O, żaba. Mm, żaby, do czego one służyły?
Zbierajcie jak najwięcej czekoladowych żab. Bardzo wam się przydadzą w przypadku zemdlenia.
No właśnie, o, jeszcze sobie przypomniałem. Jak zemdlejemy, to nie kończymy misji, tylko możemy odrodzić się za, za pomocą tych żab. A jak nie mamy żab, no to niestety to misja od nowa, z tego co pamiętam.
Dobra, tu już nie ma, ale żebym zaspamił.
Nieźle. Pamiętajcie, że możecie zbierać nagrody, które są poza waszym zasięgiem przy użyciu zaklęcia Accio.
Akcjo.
Cukierki czarodziejów umożliwiają podbudowanie energii.
No właśnie, te dyniowe pasztety i kociołkowe pieguski, które zbieraliśmy w trzeciej części, służyły nam jako mm, karta płatnicz, karta płatnicza, taki, taka waluta, a w tej części po prostu służą nam jako regeneracja zdrowia. Dobra. No już powoli kończymy ten, tą misję i w ogóle odcinek. Musimy dojść do tej księgi, co tam jest, ale oczywiście najpierw fasolki. To to lubię od pierwszej części Harry'ego Pottera, fasolki. Każdy chyba lubiał w Harry Potterze fasolki. A jeżeli ktoś nie lubiał, to jest głupi. Ja lubię fasolki i są bardzo fajne. Dobra. No i idziemy teraz do tej księgi.
To podręcznik z zaklęciem Aqua Eructo.
Super!
Ło, olśnienia dostali. Dostępny nowy poziom, pierwsze kroki. Chyba level wbijemy. Łączone zero, uroki pięć, Abiforce, o, Order, y, Orchideus, no brak słów i jedna nowa karta. No nie wbiliśmy levelu, trochę szkoda. Ale i tak filmik.
Tylko jeden reprezentant może zwyciężyć w turnieju trójmagicznym, jeżeli przejdzie pomyślnie trzy niebezpieczne zadania. Trójka reprezentantów to Wiktor Krum, Fleur Delacour i jako ostatni Cedric Diggory.
Krum, krum, krum. De la Cour. Diggory, to jest nasz reprezentant Hogwartu. Ło!
Harry Potter.
My też! <laughs> On to się zawsze coś wpakuje. I tyle wam powiem. No dobra. I teraz zakończymy sobie odcinek, tylko niech mi się załaduje. W następnym odcinku rozpoczniemy sobie kolejną misję. Obrona przed czarną magią, lekcja druga. Bo teraz wykonywaliśmy lekcję pierwszą, a teraz będzie przygotowanie do turnieju trójmagicznego. Wszystkie takie, taki samouczek, bo na początku oczywiście samouczek, tutorial i tak, takie sprawy. No i tak, Harry został wybrany jako reprezentant Hogwartu na turnieju trójmagicznym. Mamy dwóch reprezentantów. Jako goście oczywiście, no i takie sprawy. Dobra, w następnym odcinku dowiemy się o wiele, wiele więcej na temat tej gry. No, trochę słabej gry. Piszcie w komentarzach, co sądzicie na temat czwartej części Harry'ego Pottera. Ło, będzie taka fajna dyskusja. A teraz ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie.